Witam w Wiedzy Kolejowej, z tej strony Robert Kiesicki. Dzisiaj pokażę, jak działa zgrzewarka K dziewięćset dwadzieścia dwa do jednego. E, zgrzewarka będzie zgrzewała szynę trzystumetrową. No i to jest efekt zgrzewania tej szyny. Le-, lecą iskry. Kontrola. Fajerwerki. Ciąg dalszy fajerwerek. Zgrzewanie trwało do trzech minut. Pozostaje resztka. To jest nóż, który ściął resztki. I pracownik tutaj oklupie ściętą część. Gorące, więc efekt końcowy wygląda mniej więcej tak. To jeszcze nadaje się do szlifowania, ale musi odczekać co najmniej dwadzieścia minut. Czemu nawet coś robię?